Witajcie, jestem Kichalik jeden, a to jest The Punisher. Zacznijmy grę. Zacząłem nagrywać gameplaye.
If Black Widow's information.
Zaraz, dobra, tu skipnięte.
I am always seasick.
Gameplaye zacząłem nagrywać ze względu na to, że gry lubię, a nie wychodziło mi zbytnio nagrywanie z nagrywanie coverów, więc postanowiłem nagrywać trochę gier.
Why do I work here? It is
Okej, ten zdjęty, super. Teraz czas na tego. O, choroba. Jestem pod ostrzałem. Bum. Hehe. Zdjęty. Tego szybkim killem. Okej. Zdjęty. Są to początki nagrywania, więc nie będzie to nie wiadomo jakich... Nie będzie to nie wiadomo jakie... jakiej jakości. Ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle.
And I will laugh.
Kurde, czym to się przybliżało? Długo już nie grałem, no i się, już się nie pamięta.
No more. I give up.
O, poddał się, fajnie. Czas na tortury, które bardzo, bardzo lubię.
Ha!
Okej, specjalny i jazda.
Huh?
Jedziemy w górę.
Who are you? C I A? F B I? K G B? Oh, I am new here. Uh, they tell me nothing important.
Tak jest, powiesz, powiesz wszystko.
If there is a nuke on board, I do not know of it.
Tak jest, złamany. Bardzo dobrze. A teraz szybkim killem go. Boom. Hehe. Dobrze. Mi tu. A ten mi tu gadał. Okej, przedziurawiony, fajnie. I jedziemy do drzwi. Okej, tu na dół.
When is surely American women want to meet me?
Hmm. Dobrze.
You are too ugly for a... This could be bad!
Tak, Punisher, bójcie się mnie.
Cover me while I reload!
Bójcie się mnie. Hehe. Dobra. O co, Breneki nie ma? O. Ja chciałem Brenekę. Jakie łajzy. Nie mają Breneki. Przecież była tu Breneka. No dobra. Nie ma to nie. A nie, jest Breneka. A pod F-ką się przybliżało. Ale ja jestem dobry. Dobra.
Wait for my signal. Nowhere past Punisher, like shooting fish in a barrel.
Boom headshot.
Bad idea, Punisher.
Boom headshot. Okej. Dostał. I kozak zabity. No, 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 chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, koleś, chodź tu. No, chodź tu, chcę cię złapać. Dobra. Nie jestem, w-, nie jesteś w stanie mnie zabić, Łajzo.
I'm listening.
No i finisher.
You're talking.
Znaczy nie, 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 nie.
You cannot do this.
Do słuchania. Ups!
Measure twice, cut once.
No cóż. Trochę mi się nie udało, ale z wprawy wyszedłem. Otwórzmy drzwi i idźmy dalej. To raczej powinno być o właśnie.
Be ready! Someone is coming!
Fajnie, fajnie, fajnie. Someone is coming, ale co ja tu mam kurde zrobić dalej? A, taki bajer. Slide. Dobra. I idziemy tu.
Need to plant a charge in the engine room.
Weak, Punisher!
Nie, ja nie jestem słaby. Oh yeah. Słaby to będzie moje nagranie, jak coś, coś tak czuję. Dobra, jedna bomba podłożona. Boom! Zabity. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Nie uciekaj. Chcę się pobawić trochę. Oh yeah. Tak jest. <laughs> Dobra. Idźmy. Albo nie. Yy, gun.
Give me some information right now.
Uwielbiam to.
Let me go, shitface.
Tak jest. Ups. No cóż, nie wyszło troszeczkę, ale to nic.
You're dead, Punisher!
Okej, rozlany. Lecimy na górę. Tak jest, bomba podłożona. Idziemy tutaj.
Do not let him shoot!
Tak jest, boom. And boom, headshot. Może nie headshot, bo się nie rozlał, ale to nic. <laughs> Tak, jestem brutalny. Miałem, tak się zastanawiam, czy nie nagrywać przypadkiem później mm, X-Mena Wolverine Origins, ale to na razie zobaczymy.
A charge by the fuel tank should rip a nice hole in the hull.
Zobaczę, jak wyjdzie to. A potem się zobaczy, co będzie dalej. Wolałem zacząć nagrywać coś, co ma mniej, coś, co mniej obciąża procesor i będzie w miarę gładko chodziło, niż jakbym miał nagrywać mm, grę, która zżera multum klatek.
Yuri, is that you?
No i o, byłoby hukowy, byłby hukowy obraz, a, znaczy odbiór, ale dobra.
Yuri, is...
Okej. No. Planszę to przechodzę pierwszy raz, więc no, sam nie wiem dokładnie dokąd chodzić.
Weak, Punisher!
O, tu jest, tu już widzę.
O, o kurczę. Haha, dobra. Boom, headshot.
He was useless anyway.
Ups. Ten już miał kamizelkę. Hehe. No, it's not all. Dobra, przejdźmy na coś cięższego.
Punisher!
I'm boom, Punisher. Tak, boom. Boom. Dobrze powiedziane, boom. Dobra, przejdźmy dalej. Okej. No i mamy już część gry za sobą. Idźmy dalej, więc. Nie ma nikogo za mną, nie ma. Dobrze. O, jakieś łóżeczka. Dobrze. Och ty, wredoto chamska. Haha. Gdzie mi tu? Giń, przepadnij, maszkaro jedna. O, boom headshot. <laughs> Dobrze. Nie żyje. Tu nie ma nikogo. Ups, pomyliłem się, jednak są. Mm, tylko gdzie ja mam, kurczę, teraz i... A, tu są schody, dobrze. Tu są schody. Tak, tak, tak. Intruder, intruder, tak, tak, tak. Ja wcale nie jestem żaden intruder. <laughs> Haha! Odstrzeliłem go. Uuu. Gdzie mi tu, łajzo? Boom, headshot. Tego zabijemy. I zaraz temu pociśniemy. Dobra. Zabity. Przesłuchajmy go. Może coś mi powie.
Long as you're talking, you stay alive.
No, może jednak nie powie. No ale dobra, no. Cóż. O tak, o to mi chodziło. Tak jest. Dwa gnaty. <laughs> Jedziemy. Wow, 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 wow. Zaszli mnie. Dobra. Z dwóch stron. Nieładnie. Tu nie, tu nie, tu może tu. O, właśnie tu. Tak jest. Na górę. Chyba dobrze. O, dobrze szedłem. Filmik przeskipniemy.
Women aboard ship are bad.
Kto grał, to wie.
The captain neglects his duties.
Grę polecam. Stara może co prawda, ale fajna. Giń, łajzo. No.
Okej. Opuszczone.
The Punisher has been spotted in the cargo hold.
Tylko czy ja tu mam y, przypadkiem nie mam zejść?
Engage immediately.
Będzie boom, boom headshot. Giń, łajzo. No giń. Kurde. Nie mam co, nie mam co przeładowywać. Szlak. No dobra. Boom! Boom headshot. Auć. To bolało. Ale ja tu chyba mam na dół zejść. Coś mi się tak wydaje. No właśnie. No. Jednak na dół. No cóż, aż tak szybko im, aż tak bardzo im się chce mordor ode mnie. Tak to się nazywa mieć. O, tak, tak.
Stay in there. I'll be back when I'm done.
Tak, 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 tak. Pogadamy później. Shit! To to skąd to? Oż ty łajzo jedno. Kurde, jak nie z tyłu to... Jak nie z góry to z tyłu. Shit. Kurczę, jak ja nie lubię, jak on tak perfidnie przeładowuje.
Weak Punisher!
Sam jesteś słaby. O właśnie, boom headshot. No dobrze. Przeładujmy. Tak, it's me. Fajnie by było, kurczę, zobaczyć grę typu na przykład e, Ghost Rider na P C. Ta fajnie by to wyglądało. Aczkolwiek nie wiem, czy kiedykolwiek w ogóle postanowią coś zrobić tego typu. Ale zaraz ktoś do mnie strzela jeszcze. O właśnie. Boom headshot! Hehe. Okej. No dobra, co ja tu mam zrobić dalej? No to jest pytanie. Czy tu mam wejść na górę i coś zrobić, czy... Czy jak? Nie, tu nie mam nic do zrobienia. Kurczę. A, może mam tam z drugiej... Nie, tam z drugiej strony nie ma nic. A, może? Nie, nie ma nic. To teraz na dół zejdziemy. Zobaczymy, co będzie tutaj. Co mamy tu? Tu nie mamy kompletnie nic. Zero.
Może tu coś będzie. Może czegoś nie włączyłem, nie wiem. Coś. Cokolwiek. Cokolwiek. Może jednak. Tu nie działa. A, to nie, tu. Tu, a tu coś? Nie, nie. Kurczę, no. Ja pewnie zrobiłem błąd, zabijając tamtego. Znając życie. Choroba, no. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Ale zaraz, zaraz, zaraz. Zejdźmy na dół. Na spokojnie się zastanówmy. Eee, tu, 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 nie tu, tu, tu. Okej, przejdźmy tu, tędy. Może tu coś będzie? Nie, to jest tylko przejście. No i tak to jest, jak człowiek zabija, a nie przesłuchuje, no. Kurczę, no. I potem nie wiadomo, co robić. To jest właśnie to. No ale dobra. Może na razie na tej to takie testowe, próbne będzie. Zakończmy na tym. Trzymajcie się. Na razie.